Dwayne Johnson to modelowy przykład, dlaczego nie wolno nam czerpać inspiracji ze świata celebrytów z jakiejkolwiek dziedziny poza sztuką. Dwayne to w zasadzie nie tylko aktor, ale też zawodnik wrestlingu oraz influencer w branży fitness. Setki tysięcy, jak nie miliony osób bierze z niego przykład w kwestii pracy nad sylwetką. Niedawno zaskoczył nas chyba najbardziej nieodpowiedzialną sportową poradą, której genezy możemy w mojej ocenie upatrywać albo w jego problemach, albo braku zasad moralnych, choć możliwe też, że w jednym i drugim. Nie każdy o tym wie, że Johnson jest też wziętym biznesmenem. W 2020 roku stworzył własną luksusową markę alkoholi sprzedającą przede wszystkim tequilę. Jest to bardzo modny rodzaj trunku i przez pewien czas często przewijał się w amerykańskich social mediach. W ten sposób celebryci, tudzież producenci alkoholi obchodzą przepisy dotyczące promocji alkoholu. W wielu krajach publiczna reklama jest całkowicie zabroniona, przy czym w samym USA prawo mówi o zakazie prowadzenia kampanii reklamowych, które mogłyby dotrzeć do osób poniżej 21 roku życia. Dosłownie na przestrzeni ostatnich tygodni Dwayne dotknął samego dna. A do promocji swojego alkoholu, jak i alkoholizmu w ogóle przyłożył się przy okazji osobistego nieszczęścia, mianowicie urazu ścięgna tricepsa, do którego doszło przy pracy nad nowym filmem. Zapostował poniższy materiał wideo. Widzimy w nim Dwayna przygotowującego drinka ze swojej tequili. Generalnie z taką promocją swojej marki pewnie nikt nie miałby problemu. Te zaczynają się, kiedy aktor deklaruje, po co przyrządził sobie drinka. Uwaga, pre-workout przed treningiem na siłowni. Alkohol ma tu dodawać mu energii oraz działać przeciwbólowo. Bo ból ma być w tej chwili czynnikiem, przez który nie jest w stanie efektywnie ćwiczyć, a tym samym zarabiać pieniędzy. Z tą pokrętną logiką dosłownie tyle rzeczy jest nie w porządku, że aż nie wiem, od czego zacząć. Mamy tu do czynienia z promocją jawnie szkodliwych zachowań, na czym Dwayne pewnie i tak sporo zarobił. Na pewno więcej niż mógłby stracić, nawet w ogóle nie ćwicząc. Jak już nakreśliłem wam mój obraz całej sytuacji, przejdźmy teraz do kwestii merytorycznych, czyli dlaczego alkohol przed treningiem to potencjalnie niebezpieczny pomysł. Najbardziej oczywistą konsekwencją jest ryzyko rozwinięcia się choroby alkoholowej. Nikt nie wie, jak szybko alkoholizm wciąga w swoje sidła, natomiast jeżeli używamy go przy okazji wykonywania codziennych obowiązków, co w przypadku Johnsona dotyczy również treningu na siłowni, jest to bardzo oczywistym symptomem uzależnienia. Odwodnienie wpłynie negatywnie na możliwości wysiłkowe na kilka sposobów. Osłabi koordynację ruchową, dlatego nawet spacer po pijaku może skończyć się skręconą kostką.
Ponadto wysuszone mięśnie i stawy stają się bardziej wrażliwe na naciągnięcia i zerwania. Czyli pijąc przed treningiem, Dwayne świadomie zwiększył szansę na złapanie kolejnej, takiej samej kontuzji. Po trzecie, regeneracja po takim treningu i tak będzie osłabiona. Alkohol zaburza metabolizm białek i utrudnia regenerację powysiłkową. Alkohol ma właściwości odwadniające. Przez to zaburza gospodarkę cukrową również na innej płaszczyźnie, dość istotnej w kontekście zdolności wysiłkowych. Osłabia bowiem możliwości resyntezy glikogenu. A mięśnie bez glikogenu to mięśnie słabsze. Dlatego ciężko mi słuchać historii o biciu rekordów siłowych na kacu. Może i komuś się to udało, natomiast gdyby nie miał wtedy kaca, to podniósłby pewnie jeszcze więcej. Im więcej go przyjmiemy, tym silniejsze będzie jego działanie odwadniające. A już niewielkie dawki wydłużają proces ponownego nawadniania. Wykazano to, porównując wpływ spożycia napojów o niskim stężeniu alkoholu pół godziny po treningu. Najmocniejszym trunkiem było 4% piwo i tyle wystarczyło, by drastycznie wydłużyć czas reabsorpcji wody. Nie wiem, ile dokładnie wypił Johnson. Być może w rzeczywistości jego podpijanie tequili w ogóle nie miało związku z treningiem i była to wyłącznie akcja marketingowa. Świadczyłoby to o nim jeszcze gorzej. Natomiast wypicie standardowej butelki tequili w dzień treningowy osłabi twoją regenerację nawet do 60%.
Tequila. Santo bailando se insimila.
Udowodniono to w pewnym badaniu. Nie będziemy go roztrząsać, podam jedynie metodologię i najważniejszy z perspektywy dzisiejszego materiału wynik. W badaniu sprawdzono, w jakim stopniu potreningowa regeneracja może być osłabiona przez alkohol i na ile wspomaga ją białko. Trening uczestników odbył się na wysokiej intensywności w formie 8 serii po 5 powtórzeń. Następnie przyjęli porcję odżywki białkowej oraz solidny posiłek potreningowy. 4 godziny później zasponsorowano imprezę. Pierwsza grupa bawiła się przy kolejnej porcji WPC. W drugiej grupie w stylu Pumping Iron porcję białka zakropiono mniej więcej od 0,3 do 0,4 40% alkoholu. Natomiast grupa trzecia konserwatywnie alkohol połączyła z cukrami prostymi. W stosunku do grupy trzeźwej w niektórych przypadkach osłabienie syntezy białek wyniosło nawet pod 60%. I zauważmy, że badano tutaj wpływ picia po zakończonej aktywności, a nie przed, co może mieć jeszcze gorszy wpływ. Bo odwadniamy się nie tylko przez sam alkohol, ale też trening. Po drugie, alkohol to tak zwane puste kalorie. Choć części z nas może nawet zależeć na pewnej nadwyżce, a to do zasilenia procesów hipertroficznych, to zastanówmy się, czy aby zawsze działało to w taki sam sposób. I czy taka kaloria pochodząca na przykład z piwa czy wódki mogłaby być równa tej z orzechów czy skyra?
Jest to nieco kontrowersyjna kwestia, ale nawet na chłopski rozum oczywiście, że nie. Bo alkohol jest dla twojego ciała trucizną. Ludzkie ciało nie ma żadnego specjalnego magazynu na alkohol. Nie istnieje dosłownie żadna tkanka, w której mogłoby ono zamknąć krążące cząsteczki alkoholu i wykorzystać jako paliwo. I choć wątroba zużywa nieco więcej energii do metabolizowania alkoholu, to właśnie w danej chwili to on musi stanowić dla ciała główne źródło energii. I dopiero gdy alkohol zostanie w cudzysłowie przepalony, organizm z powrotem będzie mógł przestawić się na energię z glukozy i lipidów. Technicznie rzecz ujmując, nie sam alkohol odkłada się w tkance tłuszczowej, natomiast jego spożywanie w znacznym stopniu tą tkankę buduje. Alkohol na długo zaburza metabolizm. Przytoczę tu przykład badania na grupie 18 dorosłych mężczyzn, ogólnie zdrowych, acz z nadwagą.
A zdrowie, dziękować.
Podano im alkohol w ilości odpowiadającej mniej więcej dwóm słabym drinkom. Sprawdzanym markerem był poziom oksydacji lipidów. Obrazuje on to, w jakim tempie spala się tkanka tłuszczowa. Wynik był zaskakujący, bowiem nawet po upływie 6 godzin oksydacja lipidów była na poziomie osłabionym aż o 73%. A na dodatek alkohol zwiększa apetyt nawet w stanie względnej trzeźwości. To dlatego w dobrych restauracjach przed posiłkiem praktykuje się tak zwany aperitif. Jest to mała ilość mocno wytrawnego alkoholu. Najczęściej pije się drink z ginu lub wino musujące. Ma to za zadanie pobudzić wydzielanie soków żołądkowych, dzięki czemu jedzenie bardziej smakuje oraz więcej można go zjeść. Już niewielka ilość alkoholu zaburza percepcję sytości na poziomie biochemicznym. Zwalnia wówczas wydzielanie się leptyny, czyli tak zwanego hormonu sytości. Dochodzi też zjawisko appetizera. Gdy jesteś wypity, to choć nie wiem jakbyś się zarzekał, masz osłabioną wolę i łatwiej ulegasz pokusom. Tymczasem każdy kęs to dopamina, która atakuje cię ze zdwojoną siłą. Każdy kolejny kęs tłustej przekąski smakuje ci bardziej. Mówiąc pokrótce, ciężko jest się nie obżerać. Co gorsza, po libacji obudzisz się znowu głodny. Tutaj gra antagonista hormonu sytości. Hormon głodu nosi nazwę grelina. A większość greliny twój organizm wydziela w nocy, u większości osób między 3 a 5 nad ranem. W oczywisty sposób alkohol całkowicie zaburza rytm snu, przeszkadza szczególnie w fazie REM. Wtedy natomiast wydziela się najwięcej hormonów wzrostu. Przy jednorazowym wyskoku nie poczujesz zaburzeń w jego produkcji, ale ochotę na tłustą jajecznicę z wędliną i słonymi pomidorami z boku to już na pewno. I niestety, ale witaminy z pomidora nie będą chciały się wchłonąć. Alkohol zaburza bowiem absorpcję pewnych witamin, ale też cynku i kwasu foliowego. Temat relacji alkoholu z jedzeniem kieruje nas w stronę jego wpływu na hormony. Hormon wzrostu idzie w parze z kluczowymi dla syntezy białek czynnikiem wzrostu IGF-1 oraz insuliną.
Co interesuje nas w kontekście osłabiania hipertrofii, to fakt, że osłabione jest zarówno wydzielanie IGF-1, jak i wrażliwość insulinowa. Co nie jest tajemnicą, alkohol jest wrogiem wysokiego poziomu testosteronu. Abstrahując od oczywistości, udowodniono, że alkohol zwiększa aktywność hormonu aromatazy, który przekształca testosteron do estrogenów, co dodatkowo jest potęgowane przez ewentualnie podwyższony poziom tkanki tłuszczowej. Bardzo ciekawym jest natomiast jego związek z receptorami androgenowymi. Okazuje się, że częste picie może osłabiać ich aktywność, tak przynajmniej sugerują testy na zwierzętach. Receptory androgenowe są natomiast swoistym włącznikiem dla androgenów, czyli choćby testosteronu czy dihydrotestosteronu. Bo nieważne, ile mamy w sobie testosteronu, jeżeli nasze receptory androgenowe są mało wrażliwe, to nasze ciało nie będzie reagować na ich obecność. I odwrotnie, jeżeli są one czułe, to nawet mała ilość teścia będzie miała silną odpowiedź. Przypomniała mi się właśnie wypowiedź Alexa Hormoziego, który pomimo bycia górą mięśni, rzekomo ma skrajnie niski poziom testosteronu rzędu 170 nanogramów na decylitr. Oczywiście jest to przypadek skrajny i trąci farmazonem, natomiast dobrze obrazuje rolę receptorów androgenowych w organizmie. Mało jest niestety publikacji sprawdzających relacje alkoholu z tymi receptorami u ludzi. Przede wszystkim ze względu na destrukcyjny dla zdrowia i masy potencjalnych uczestników wpływ alkoholu, są dodatkowo relatywnie kosztowne. Udowodniono w nich natomiast, że nawet krótkie okresy stałej konsumpcji alkoholu są w stanie zredukować liczbę aktywnych receptorów androgenowych, nie tyle w ujęciu ogólnym, co przy konkretnych partiach mięśni. Alkohol podnosi też poziom stresu, kortyzolu, który aktywuje cały szereg reakcji utrudniających hipertrofię. Dotyczą one zmian metabolicznych oraz wydzielania hormonów, w tym testosteronu. A niski poziom testosteronu, jak wszyscy wiemy, sam w sobie prowadzi do ogromnej ilości negatywnych skutków ubocznych, ale to już jest temat na zupełnie osobny materiał. Bojkotowanie celebrytów to ostatnio bardzo modny ruch i praktyka pokazuje, że warto to robić i z wielu powodów. Kwestie moralności są dla wielu z nich terytorium zupełnie niezbadanym, bo ciężko mi podejrzewać, żeby Dwayne, osoba deklarująca super zdrowy tryb życia, która rzekomo przez całe lata nie jadła słodyczy i odżywia się książkowo, nie zdawała sobie sprawy ze szkody, którą przedtreningowe drinki mogą wyrządzać. Kończąc materiał, rzucę jeszcze jednym banałem. Jeżeli musisz znieczulać się przed podjęciem jakiejś aktywności, to jest to sygnał, abyś tego po prostu nie robił. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.